O
Niecenzuralny zachwyt padł na Audi A5 z 2010 roku, napędzanego silnikiem V6, doładowanym chipem o mocy 270 koni mechanicznych i pojemności 3 litrów. Do tej pory auto pokonało 227 tysięcy kilometrów.
To Audi to jest model, na który, szczerze powiedziawszy, poluję już jakiś czas, bo mi się zawsze podobały. Cześć Jacuś. Jesteś w Polsce? No, bo przyjechałem do ciebie na plac. Jestem u ciebie na placu.
A co ty tam robisz u mnie na placu?
A jadę z Warszawy, wiesz, do domu. I tak sobie pomyślałem, że zajadę, popatrzę, co tu masz.
No to już, no ja już wychodzę.
Dawaj tu szybciutko.
Dobra, hej, hej.
Siemano.
Siemano.
Co tam?
Co cię sprowadza?
W sumie, kurde, się dziwię, że do mnie nie dzwoniłeś.
W sumie się dziwić. Widzisz, świeży samochód. Przyjechał kiedy? W ubiegłym tygodniu chyba?
No to już miałeś trochę czasu, żeby do mnie wykręcić, nie?
No ale kurde, wykręcić.
No Jacek.
Ach, ten Jacek. Animozje zeszły jednak na drugi plan, ważniejszy jest silnik A5.
No i co? I trafiłeś, zobacz, trafiłeś do mnie zupełnie przypadkowo i dostajesz to, co...
To, czego szukałem.
To, czego szukałeś. A jak długo szukałeś?
O, już z półtora roku.
Ze 2 lata chyba, nie?
No.
No.
No przecież rozmawialiśmy.
Bo ostatnio się... Ostatnio, bo ty mówisz, wiesz, Jacek, ale to było z pół roku temu chyba, tak? Na rajdzie z rok temu. Mówisz, Jacek, jakbyś tam, wiesz, potknął się o jakąś A5, to dawaj znać, powiedziałem.
To dawaj znać, powiedziałem. I co? Dałeś?
No właśnie nie dałem.
A, widzisz.
Przypadkowo, zupełnie, nie wystawiając pojazdu, sprzedam samochód.
No rzuć po prostu coś.
Okej, dobra, no co rzuć, no.
No jakąś kwotę konkretną.
Chcesz, żebym cię zaskoczył?
No.
Ale tak mówisz teraz poważnie?
No zaskocz mnie.
48 500.
48 500.
Wyjściowa. Gotowa do rejestracji.
No to naprawdę.
No. Bo w wasze rejony...
To jest o czym rozmawiać już.
No bo w wasze rejony już, wiesz, nie jeden samochód wyjechał. Fajnie mi się z wami współpracuje. A to, że ty się tutaj, te wiesz, tak natknąłeś teraz. O!
Medjugorje.
Meczugoria! Był w Meczugorii. Meczugoria?
Medjugorje.
No to dobra, chodź walniemy sobie dziesiąteczkę, dobra?
Dobra.
A kolor ci pasuje w ogóle?
Wiesz co? Tak, jak najbardziej. Przetestujmy ją w trasie może, co? No, mryga, mryga.
Miga, co? To nie jest jakiś problem, żeby usunąć taką usterkę w tego typu samochodzie. To będziesz dzwonił do mnie, jak będziemy rygać.
Dobra.
A jeździłeś takimi egzemplarzami już? Żebyś miał porównanie?
A piątką jeszcze nie jeździłem.
Bo ona jest, wiesz, ona jest chipowana. Na 270 koni. No, robiona była w Szwajcarii. Nowy był, wiesz, nowy program.
Czyli jeździmy tylko na SC.
Nie, normalnie na drive'ie.
Dobra. To co?
Zamykamy szyby, jedziemy.